No, dzień dobry Państwo, kochani moi. No właśnie, już jutro Liga Mistrzów. Dajcie znać i typujcie wyniki następujących spotkań. No niestety mój brat śpi, także nagrywam w ciszy, a żeby nie było tutaj szumu. Proszę Państwa, dzisiaj jest 1 grudnia, a to oznacza, że w niedzielę będą Mikołajki. Czyli sami decydujemy o tym, co dostajemy od Mikołaja na jakże ważne, bardzo, naprawdę ważne, bardzo święto niedzielne bodajże. No i też się przyłączam do tego święta. I zaczynamy od dzisiaj wspólne kolędowanie, śpiew przy stole i będziemy kolędować jak na zawołanie. Akcja trwa do bodajże 5 stycznia i będzie się nazywała Kolendy Challenge. Jakże kolejny, bo naprawdę bardzo ważny temat, to to, że w piątek podobno Będą też skoki, takie mikołajkowe. Ciekawe, co naszym skoczkom polskim przyniesie Mikołaj. Dobra, ja się z wami żegnam. Subskrybujcie mój kanał. Jeżeli tego teraz nie robisz, to proponuję włączyć tutaj magiczny czerwony przycisk. Daje mi to wtedy satysfakcję z mojej pracy, bo tak ją szanujecie. Więcej wam czasu nie zabieram. Do jutra. Cześć.